Cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Tiper, to kolejny odcinek z BFH. Sorry, że tak szybko mówię ogóle, ale tak, sorry, że nie było odcinków, ale nie miałem internetu przez 3,5 dnia. No i no niestety nic nie nagrałem, a powoli mi się jakoś, nie wiem, chyba mikrofon psuje, no trudno. Chyba kupię nowy, ale no teraz jakoś się, na przykład przed chwilą chciałem nagrać coś, to tak jakby mi nie odczytywał, a teraz, no teraz mogę nagrywać. No i kurde, no nie wiem. No teraz to powinny ogólnie no, być odcinki. No oczywiście jak będzie internet i mikrofon dobrze działa. No mikrofon już teraz dobrze widzę, że działa. Internet czasami są jeszcze jakieś te, no wiecie, że na przykład w BFH to, że połączenie ten i właściwie w tle widzicie BFH, taki tam krótki gameplay. To właśnie też było, że problem z połączeniem. No tak to było na tyle. Tak na szybko, abyście wiedzieli, dlaczego nie było filmików. No dobra, to cześć.
Put that rock in your body now, bounce all night. Keep them guns out of the club, they killing this vibe. Throw it up for the party out.